Witam serdecznie w mojej hydroponicznej kuchni. <laughs> Pewnie się zastanawiacie, co tutaj dzisiaj będziemy ważyć panoramiksie. Otóż nic, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy tutaj w celu takim, żeby spojrzeć sobie, co słychać u roślinek na parapecie kuchennym po zimie i domyślam się, że głównie będzie nas właśnie interesować ta oto monstera Thai Constellation. No jak widzicie, <laughs> już nas wita plamskami, ale ona tutaj naprawdę teraz musiałeś się włączyć odświeżaczu? Naprawdę teraz? Ona tutaj, słuchajcie, lekko nie miała przez całą tą zimę, bo fakt jest taki, że moje okna są ciemne. No dzisiaj akurat jest bardzo słoneczny dzień, więc wydawać by się mogło, że tutaj jest jasno, natomiast ona tutaj, wiecie, to słońce, zobaczcie, jak ona jest przyklejona w ogóle do tej szyby. No nie, jakby ona chce tego światła, a tego światła tutaj za bardzo nie ma. Kolejna kwestia, okno. Tak, ja mam klamki i normalnie mogę uchylać to okno i robię to przez całą zimę. Namiętnie, co tam by się za tym oknem nie działo, to ja to okno uchylam, więc no ta monstera nie miała tutaj lekko. Szczególnie, że ona nie lubi, jak się jakoś tak, wiecie, warunki zmieniają. A w kuchni się zmieniają, bo to wiecie, raz coś gotujecie, no to jest wilgotniej, nie? Raz nic nie gotujecie, no to nie jest wilgotniej, no nie? To okno otwarte, zza okna raz zimniej, raz cieplej, no nie? Więc jakby, no plamy są, plamy są. Kolejna kwestia, słuchajcie, ona jest tak bardzo ciężka. Patrzcie na tą łodygę, no nie? W porównaniu z moją dłonią, z moimi palcami, no toż przecież to jest jakiś dramat, słuchajcie. Jakie to jest grube, jakie to jest, słuchajcie, ciężkie. I też przyznać się muszę, że kilka razy ona miała sucho w głównej donicy. Ratował ją tylko ten kubeczek ten z tyłu, w którym są po prostu włożone korzenie. Więc jakby, <laughs> no jak widzicie, no ma się ona nie najgorzej, ale białe części mówią, że nie, <laughs> że to nie są dla nich warunki. No tak to wygląda, no. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tak. Ona przez całą, słuchajcie, zimę. Czy to będzie widać? Czy nie będzie widać? Tutaj. Ja wiem, że słabo widać, no bo za oknem jest za ciemno. Znaczy, za jasno jest za oknem względem tego, jak w mieszkaniu jest ciemno, więc to kiepsko widać. Natomiast tu, o, widzicie taki ten, o, tu, tą łodygę taką, no to to jest jeden, jedyny liść, który ona straciła przez całą zimę. Więc wydaje mi się, że to nie jest jakiś tam najgorszy wynik, biorąc pod uwagę, że warunki tutaj miała no naprawdę survival jak nic, no nie? <laughs> Podobał Ci się survival? <laughs> Monstero, powiedz mi. No właśnie, więc dlatego się też dzisiaj widzimy, bo ja koniecznie muszę coś z nią zrobić. Ona po pierwsze tutaj Któregoś razu by mi upadła, więc jak widzicie nawet stoi lekko inaczej. To raczej zauważą ci, co są tacy, wiecie, mocno spostrzegawczy i zwracają uwagę na duperele, detale, tak jak ja, no to ona stoi troszeczkę inaczej, bo by upadła. Ona jest już za ciężka względem tej śmiesznej doniczusi. <laughs> Bo ona w tym momencie jest po prostu śmieszną doniczusią na wielkość tej monstery. Więc muszę sobie ją jakoś ogarnąć, jakoś odświeżyć i jeszcze nie wiem, co z nią zrobię, ale muszę ją przynajmniej uciąć. Niech ona się ukorzenia, bo tak jak tutaj widzicie, trochę pleśni, trochę czegoś tam czarnego, no nie? Tam normalnie, słuchajcie, jeszcze gdybym może złapała jakąś ostrość. Halo? Tak, ja wiem, że to wygląda źle, no nie, ale tam pod spodem normalnie korzenie są. Trzeba by to było po prostu wziąć, umyć, a ja nie jestem w stanie tego wziąć i umyć, bo to jest ciężkie. Natomiast dolne węzły fajnie, bo są ukorzenione, naprawdę są. Ja wiem, że to wygląda nieładnie, ale naprawdę są. Ale te górne, no nie są. <laughs> Więc trzeba będzie ją po prostu wziąć i pociąć. No dobra, słuchajcie, zobaczymy sobie ją jeszcze od góry. To muszę wleźć na blat kuchenny. Szczęść Boże i ratuj się kto może. Nosorożec na wysokości, słuchajcie. Boże, jaka ona jest w kurzu. Ja pierdzielę, zaraz wam pokażę. Tak, nosorożec na wysokości BHP zachowane nie jest w żaden sposób. Trudno, trudno. Liścio, liścio. Ale żeś się przykleił, o matko boska. O matko i córko. I tu jest jeszcze jeden liściu. A co to jest za liściu? Ej, co to jest za liściu? Ja cię nie znam. Co, ty jesteś nowym liściem? A skąd? <gasps> Ej! Patrzcie na tą łodygę. To wcale nie jest najnowsza łodyga, to już nawet widać, bo tu są suszki. Patrzcie, jaki jełop. Nie rozwinął się. No mówię, tu jest za mało miejsca, ona też krzywo stoi, no mamy tutaj liścia. Nawet bez plam z tego, co widzę, no ale się nie rozwinął, nie? A ja teraz nawet nie mam jak go rozwinąć. No dobra, trudno. Liściu, jak ty wyglądasz? No, <laughs> tak jak się spodziewałam, no nie? Od góry też plamy widać. <laughs> No, ale duże są już, no nie? I mają te wcięcia, więc to wiecie, fajnie wygląda. Tutaj to jest tona kurzu. Po prostu tu mogłabym wam napisać jakąś ukrytą wiadomość typu, nie wiem, help. Albo zdejmij tam mnie z tego blatu, zanim upadnę. Boże święty, jaki syf. Matko boska, no, z kamerą wśród zwierząt, słuchajcie. Tak, tu jest jeszcze jakiś liściu. No też go nie zobaczymy, no nie ma szans, no. Tylko tyle, co kawałkiem. Oho, Luśka przyszła. Lusia, nie martw się, zaraz matka zejdzie z tego. A, tu jest jeszcze jakiś liściu. O matko, no mówię, no ciężko ją ogarnąć, ciężko to zobaczyć.
O, Lusia pije wodę. To tu dobrze. Już się matką nie przejmuje, widzicie. No tak, no końce tutaj, tak, no tak, no. Co tu dużo gadać, słuchajcie. A co tu mi się wydarzyło na tym oknie? Co to jest? Jakieś takie dziwne coś. No okna są do umycia, to ja wiem. Dobra, słuchajcie, chyba złożę z tego blatu. Nic tu chyba lepszego kadru chyba na nic nie złapiemy, no. Jaka ta monstera jest, każdy widział, no. Dobra. Złażę, zanim spadnę. Te poodcinane łodygi to jest Zizi plant, słuchajcie. O, on się tutaj tak ukrywa. Ja go jakoś w trakcie trwania zimy ja go tutaj sobie przyniosłam i od razu mu się to nie spodobało. <laughs> No ale jednym pędem żyje, no nie? Więc no zawsze coś, prawda? Zawsze coś. Czekaj, kolego, weź no się kawałek przesuń, jeśli można. Tutaj jest ta hoja. Ja jej wciąż nie posadziłam. O, ale ona tutaj sobie, wiecie, żyje sobie powolutku. Już wam mówię nawet, co to jest za hoja. O, cyk, proszę bardzo. Tak się nazywam. Tak, tak się nazywam. No i co? No to dalej jest sobie w tym kubeczku, robi nowe listki. Jakoś tak powiem wam, zima to nie jest mój czas, mi się nie chce. Jak jest ciemno za oknem, to mi się serio nie chce. Tak. O, a tutaj... Co? O macie, no widzicie? Sprzątałam, a tego nie zauważyłam. Suche kwiatki. To jest, słuchajcie, ersze... Nie. Eszna, tu, co ty jesteś? Pokaż ten znacznik, przecież ja tego nie przeczytam, nie ma szans. Nazywam się tak. No, nie ma szans, żebym ja to przeczytała. Co to takie usyfione jest wszystko? Jezus, wszystko w kurzu, Matko Boska. Tak, dobra, no słuchajcie, ta roślinka, ona w trakcie zimy, nie, może tu ten znacznik, bo go przecież zaraz zgubię. Ta roślinka w trakcie zimy normalnie, słuchajcie, mi kwitła. Takimi, no niezbyt specjalnymi kwiatkami czy czymś takim, no nie było to jakieś tam mega spektakularne, tutaj nawet widać wielkość, bo dwa się ukryły, nie sprzątnęłam. No to już są suszki, ja ostatnio tutaj byłam posprzątać suche liście, słuchajcie, na tym parapecie. Kilka roślin było do wyrzucenia. Kilka łodyżek tutaj stąd, tam w rogu i nawet piękny grzyb mi się zrobił, patrzcie. Tak, od tego, że tam stało i nie było przewiewu. Tam w rogu stał batik i też ostatecznie trafił w kosz cały, bo ja z nim miałam cały czas problemy, żeby on mi się ukorzenił. Jak zrobił korzenie, to za chwilę zrzucał te korzenie. Czy nawóz dawałam, czy jakieś odżywki tam dawałam, wiecie, jakieś takie ten super thrive, czy cokolwiek, co nie. Czy był na wodzie, czy był kannazym, czy nie było kannazymu, on wiecznie mi te korzenie gubił. To stwierdziłam, że już mam dość po prostu. Ile można? Ile można bawić się z batikiem? Tak, więc jakby posprzątałam tutaj liście i głównie liście z tego skrzydłokwiata pousuwałam, żeby No, żeby jakoś to wyglądało do filmu, nie? <laughs> W miarę chociaż. Tak więc tutaj usunęłam całkiem sporo takich suszków właśnie z niej. Ją dostałam od Izy, z Izabeta po pracy. No i powiem Wam, że ładna roślinka. Podoba mi się. Ona tak trochę ocelotem zajeżdża takim, nie? Tak trochę. <laughs> Trochę tak. Pokaż na tego liścia. O, z tej strony. Bardzo ładna roślinka, bardzo mi się podoba. No ona sobie tu żyćko swoje klecie, to wiecie, ja tam ruszać jej nie będę, niech ona sobie tutaj żyje. Natomiast całą zimę walczę z tym, próbując ukorzenić, już jest całkiem nieźle, bo zaczyna mi robić nowe liście. Ja go sobie tutaj przeniosłam z parapetu hojowego, tak, bo jak tam sobie hoje ogarniałam i tak dalej, to stwierdziłam, że dobra, ej, ty nie możesz tutaj już stać. I to też mu się nie spodobało, bo słuchajcie, w kilka dni po tym, jak ja zmieniłam mu miejsce właśnie tutaj na te, o, no to jemu się to bardzo nie spodobało, słuchajcie, i zrzucił mi bardzo dużo liści wtedy. No ale głównie chodziło o to, żeby go ukorzenić i już jest całkiem, całkiem nieźle, naprawdę. Całkiem nieźle, więc on się ma tutaj, no, akceptowalnie. Dobrze, teraz tak. Kubeczku, chodź no tutaj na chwilę i drugi kubeczku, chodź no tutaj na chwilę. Tutaj w tym kubeczku wcześniej były takie trzy kubeczki. Tutaj było Epipremnum pinnatum aureum i dwa kubeczki Epipremnum Skeletor K. Przez całą zimę został mi jeden, ale to nie oznacza, że tyle poszło w kosz. Część po prostu została wydana, jak ktoś chciał, to wiecie, to mu dawałam, no nie, po to to tutaj było. Tak, no i zostały mi takie o, czyli nie za dużo i też bardzo dobrze, jak widzicie. <laughs> Kiepskie kolory, nie? Nie zielone te kwiatki. Dlaczego? No co dlaczego? No tu woda była głównie dawana, no nie? No to wiecie, ile można żyć na wodzie. Teraz już tak trochę po kropelce, po kropelce tam dodaję tego nawozu, bo sobie też jeszcze tutaj poprzycinałam kilka kawałków, no to nie mogę tutaj wlać nie wiadomo ile nawozu, bo nie będą się chciały ukorzenić, więc no taka robota, nie? Taka robota. Tak. Tutaj wciąż niezmiennie, tylko po prostu w mniejszej ilości. A skąd ta woda? Dobra, nieważne, może z jakiegoś liścia kapło. Tak, i niezmiennie stoi tutaj ten krem splash? Czy jakoś tak? Nie pamiętam, ej, nie pamiętam. No, tylko zmniejszyła się po prostu jego ilość. Tak. Bo odcięłam. I żeby było mi jakoś tam w miarę wygodniej mieć na to oko, a też tutaj, jak widzicie, jest sporo przestrzeni, no nie? Więc postawiłam sobie tutaj te do ukorzeniania od bonsai, ale powiem Wam, że coś mi tu nie idzie. Te z mchu to chyba będę musiała wyjąć, bo mimo że mech jest mokry, o, to no jakieś takie oklaptusy się zrobiły, no nie? Nie chcę ich zabić.
No, także tutaj jest jakoś tak... O, a to ta spontaniczna wariegacja, patrzcie. Na neonie. Ej, ładnie. Ładnie. Bardzo ładnie. Tak. No i tutaj verrucosum. Tak, ostatecznie dwa liście poszły out, no bo to one się zrobiły takie, wiecie, wiotkie. To tak bywa. Verrucosum, żeby ładnie komuś przesłać w paczce, to trzeba mieć albo farta, albo naprawdę nie wiadomo jak zapakować tego verrucosum, więc w ogóle mnie nie dziwi to, co tutaj widzę. Tutaj szczyt ma się dobrze, byle żeby zrobiły się korzonki, będzie git. Będzie git. No i tutaj o, dwa splendity, prawda, w kubeczku, tu się ukorzeniamy. Tutaj już nawet, o, patrzcie. Tu już nawet widać, że jeden zaczął swoje żyćko. Te białe fafluny to bardzo dobry znak, z tego będą korzenie. Nic tylko się cieszyć, także wiecie, tutaj pasuje mi, jeżeli chodzi o miejsce, żeby się ukorzeniać, tak, tylko no to. Raczej trzeba będzie z tego mchu wyjąć i chyba po prostu włożyć w samą wodę, bo no nie wiem, nie chcę ich zabić, a tak powoli wygląda na to, że do tego zmierzamy, a to bardzo źle. No tutaj standardowo mój tam taki bałagan użytkowy, no nie? To są takie rzeczy, które muszę mieć pod ręką, żeby nie wiadomo skąd tego nie wyciągać, także no tu jest syf i bałagan. Tak. I ostatnią roślinką, jaka nam tutaj została, to jest skrzydłokwiat. Tutaj są dwa skrzydłokwiaty. Jeden to jest ten taki gładki, a drugi to jest ten taki chropowaty. No i jak widzimy, prawda, końce popsysuszane, oczywiście jak najbardziej, bo przecież ja się ze swoim życiem nie ogarniam i on tutaj pusto miał. No pusto miał, no nie? O, patrzcie na przykład tam, jaki suchalec nas wita, tam jaki suchalec, bo nie wycięłam, tak, najwidoczniej nie zauważyłam, no. <laughs> Skrzydłokwiaty nie mają ze mną lekko, no nie? Szczególnie w poniedziałek też mogliśmy oglądać takie, no, żywego trupa, nie? <laughs> Co go tam chciałam nawozem ukatrupić, niechcący oczywiście, no ale tak, no tutaj to akurat też no nie ma co ukrywać, tak? Nie ma co się czarować, ja autentycznie zapominam, a on wypija bardzo szybko, bardzo szybko, no tak. I to jest po prostu mój błąd, no ale jak widzicie, no niektóre listki robi bardzo ładne, tak? Także wiecie, jak ja się ogarniam w sobie i przychodzę tutaj dać mu żryć i pić, to on się ma dobrze, nie? Najgorzej to są te momenty, kiedy on ma sucho, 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 a ja zapomniałam, żeby sprawdzić, czy on ma sucho, czy nie ma sucho. No. Tak, więc tak to, słuchajcie, wygląda. <laughs> No nie najlepiej, nie? <laughs> Survival. No wiecie, to też naprawdę trzeba brać pod uwagę i poprawkę na to, że ja autentycznie, co by się za oknem nie działo, to te okno jest uchylone. Teraz akurat do nagrywania jest zamknięte, żeby mi też, wiecie, roślin nie wypychało w tą stronę, żeby one po prostu stały, no nie? Jak uchylę okno, no to się ruszają trochę te rośliny. Więc wolałam je po prostu zamknąć. Więc jakby, no wiecie, no trzymanie monstery tajeczki przy otwartym oknie zimą No będzie miało swoje konsekwencje, tak? Będziemy zbierać tego żniwa, no i ja je zbieram. Tak, zbieram. No ale mimo wszystko, słuchajcie, ona przez całą tą zimę odwaliła mi chyba 2 liście. To też nie tak najgorzej na to, że ta zima u nas jest taka ciemna, no nie? Także wiecie, no nie jest najgorzej, nie? Straciła tylko jednego. No to luzio, nie? <laughs> Bo co innego powiem? <laughs> Przecież nie będę płakać nad tym, nie? No i tak to, słuchajcie, wygląda. Teraz tylko będę musiała się zastanowić, zaangażować pana Pawła, bo przecież ja sama to ja tego nie uniosę. I trzeba to będzie jakoś odciąć, pociąć, jakoś gdzieś postawić, nie wiem, w jakimś wiadrze, w jakiejś wannie. Niech ta monstera się ukorzeni. I nie wiem, będę musiała poszukać jakiegoś wiadra dla niej albo jakiejś innej właśnie wanny, żeby ją posadzić. No, to jest za duża roślina, powiem wam, na mój metraż. Za duża. Ona jest śliczna, bardzo ładna, ja ją bardzo lubię i bardzo ją chciałam i wciąż bardzo ją chcę, tylko weź i gdzieś to postaw tu. No nie ma szans, nie? No, takim dobrym w miarę miejscem byłby ten stolik przy dużym boksie, ale to wtedy musiałabym się pozbyć fuzji petiol. No, bo z kolei gdzie fuzji petiol postawię? No właśnie, także widzicie. Ach, te wybory roślinne, no nie? Że nie można mieszkania powiększyć tak jak w Simsach, nie? <laughs> Bierzesz taką tą rączkę, przeciągasz, jest większa. No. Dobra, słuchajcie, ja będę nad tym kończyć. No jak widzicie, pokazałam wam wszystko. Cudownie nie jest, ale mam nadzieję, że też nie spodziewaliście się czegoś cudownego, no nie? Jakby, <laughs> przepraszam, to nie ten kanał. <laughs> No właśnie. Więc jakby, no co, dziękuję, że tutaj dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że się chociaż trochę pośmialiście, <laughs> bo jest z czego, ej. No jest z czego. Życzę wam cudownego, pięknego, sympatycznego, całego, całego weekendu i widzimy się w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. To pa!